Witajcie kochani na moim kanale. Mieliśmy dzisiaj gościa, przyjaciela naszego w rodzinie, który był w Stanach przez cały miesiąc, a dokładnie Minneapolis, stan Minnesota. I zakupił mi taki prezen- w prezencie zdrapki, bo dostałam je w prezencie. I chcę ich wydrapać, ale dość sporo ich jest, więc stwierdziłam, że zrobię takie odcinki rywalizacji zdrapkowe, polskie zdrapki i amerykańskie zdrapki. I pokażę Wam teraz, co ja mam. Mam tutaj takiego fajnego buta. Jeszcze nie wszystkie przetłumaczyłam sobie, ale no tak mi się podobają, <laughs> takie fajne. Więc mam takich dwa buty. I od razu Wam powiem, że jednego buta z Wami się podzielę na rozdaniu, który już niedługo będzie na moim kanale, ponieważ dwudziestego siódmego mam rocznicę swojego kanału, kiedy pierwszy raz założyłam ten kanał, żeby cokolwiek na nim nagrywać. Filmiki, prawda, się okazały później, niektóre, tak jak wiecie, zniknęły mi, ale to nieważne. W każdym razie będzie taka nagroda jeszcze pocieszenia, będzie główna nagroda i nagroda pocieszenia i do nagrody pocieszenia właśnie podzielę się z Wami z tą drapką, ponieważ mam dwie takie same, tutaj tylko różnica, a reszta mam pojedyncze, więc no chciałabym też ich zdrapać. I też do tej będzie ukraińska zdrapeczka i polskie. No ale to, tak jak mówię, będzie na rozdaniu, prawdopodobnie trzydziestego pierwszego będzie rozdanie ogłoszone. Ech, więc takie zdrapeczki, takie babeczki, krzyżówka, takie y, łapki trzeba tutaj szukać, y, bingo za trzy dolary, kolejna krzyżówka, bardzo się cieszę z tych krzyżówek, taki jelonek piękny. Zobaczcie, jaka fajna zdrapka, słuchajcie, rodzina Adamsów, familia. <laughs> To chyba była zdrapka wymieniana, robiona pewnie na Halloween. No i właśnie można te zdrapki wymieniać przez do końca roku. Jak się zakupiło do końca roku, więc jak będzie jakaś wygrana, no to w czerwcu prawdopodobnie będę mogła to, te zdrapki przekazać yy, z rodziny tam yy, naszemu przyjacielowi Andrzejowi, yy, synu, i on nam tam wymieni. W każdym razie tak się umówiliśmy, jak coś będzie oczywiście jakaś wygrana. Yy, Takie też ciekawe, jakieś kolorystyczne, trzeba to się rozebrać, o co to chodzi. Taki wiking, tutaj widzicie taką piłeczkę, trzeba znaleźć, amerykański futbol. Piękna taka jest, fajna, fioletowa. Tutaj jest jakby niebieska, ale to jest fioletowa zdrapeczka. Słuchajcie, taka Lucky trzynaście. Tutaj też jak się znajdzie trzynastkę, to też jest y, mm, nagroda dodatkowa. No i też taka zdrapeczka, y, która też ma jakieś takie no kolorystyczne, więc to też będę musiała to wszystko przetłumaczyć sobie, bo tak angielskiego nie znam dobrze, żeby na bieżąco, no żeby przetłumaczyć tak sobie swobodnie i tak dalej, więc muszę nad tym posiedzieć i tak dalej, ale tak, dzisiaj sobie krzyżóweczkę zdrapiemy, zdrapiemy sobie to, jedną zdrapeczkę do Was poleci, tu już ją odkładam.
I zaraz jeszcze pomyślę, jako to. Tą, tą. Hmm. No dobrze, zaraz jeszcze coś wybiorę i zrobimy rywalizację zdrapkową. A więc tak, wybrałam sobie krzyżówka, krzyżówka polska. Tu jest trzy złote, tu trzy dolary. <laughs> Kieszonkowa, złoty, złoty, dolar złoty i właśnie tam. No zaczniemy może z tego y, bucika. Jestem bardzo ciekawa. I tutaj tak, trzeba znaleźć symbol śnieżynkę. A jak znajdziemy taki symbol y, takiego zielonej roślinki z czerwonymi takimi ozdobami, to wtedy mnożymy na dwa. Drapiemy. Jakiś płaszczyk, sanie. Mamy śnieżynkę! Dolara mamy! <laughs> Ojejku, fajnie! No pierwsza zdrapka i jest wygrana, także bardzo się cieszę. No super. Tutaj jest kot. No bardzo się cieszę. A zobaczymy. Yy, ta zdrapka co do Was pójdzie, to będzie tak, zobaczcie, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć. No zobaczymy, jak to jest. Czy będzie tam wygrana, czy nie. No ale jak będzie, bo wiecie, jak to jest w polskich zdrapkach. Czasami nic, nic, a potem trzy pod rząd jest wygranych. Także bardzo się cieszę, jest pierwsza wygrana, pierwszy dolar jest. No super, zobaczymy, co nam kieszonkowa zrobi. Także zaraz Ameryka wygrywa. <laughs> Mamy plik. Super. Mamy plik i mamy złotóweczkę, także jeden do jednego. Ale super czat, fajnie, bardzo się cieszę. Dwie zapeczki, dwie wygranych. E, od razu chcę zaznaczyć, że mm, mam już wybiegane kilometry, bo to jest trzy, cztery, mam wybieganych siedem kilometrów w zapasie, także e, dzisiaj cztery kilometry, nie, pięć, przepraszam, pięć kilometrów wydrapię, że tak powiem. No dobra. Tutaj trzeba znaleźć trzy jednakowych, identyczne, albo znaleźć taką wiśnię, chyba to jest wiśnia. Jak się znajdzie wiśnia, to podobno się y, potraja wygraną. No zobaczymy. Chyba kubek, ciasteczko i jest to wiśnia. Pączuś, śnieżynka, tęcza, rogal, rogal, no i cukierek. No można by było takie wygrać, no ale niestety nic nie wygrało się w tej zdrapeczce, ale piękna jest, muszę wam powiedzieć. No i teraz polska zdrapeczka, zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że dobrze widać. Zegarek, wiśnia też, słoneczko i truskawka. Też jest przegrana. Dobrze, no ale i tak jest teraz jeden do jednego. No i dobrze, teraz słuchajcie, moje ukochane zdrapeczki to yy, Amerykańska krzyżówka i tutaj y, jest czapka dubles. Rozumiem, że to ta czapka oznacza y, jakby literę, którą możemy sobie, że tak powiem, jak, jak jest ta litera, to znaczy, jak jest ta czapka, to znaczy, że jest tam ta litera. No dobrze, to co, zdrapujemy. Literka G, szukamy G, tu jest G. G, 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 więcej nie ma. D, tu jest D, tu jest D. Jeszcze gdzie jest D? Powiem Wam, że jest to bardzo fajne, miłe uczucie, tak zdrapywać inne zdrapki z innych państw, że naprawdę bardzo sympatyczne. Oglądałam, jak życiowy doradca drapał zdrapki z Ameryki. No i w ogóle lubię też oglądać kanał. Zapomniałam, jak się nazywa ten kanał, ale napiszę Wam tutaj, gdzie sobie możecie zajrzeć, gdzie mm, naprawdę zapomniałam, wyleciała mi z głowy imię i tak dalej. Przepraszam bardzo, ale yy, tak czasami jest. <laughs> Literka M. Ale podlinkuję ten kanał, gdzie właśnie Polka, bo zapomniałam, jak się nazywasz, naprawdę, przepraszam bardzo. Yy, wyleciało mi po prostu z głowy. Drapie drapki, yy, zdrapki właśnie w Ameryce i tam mieszka, no i właśnie będzie dzidzia niedługo w tej rodzinie, także bardzo fajnie. Ale po prostu wyleciało mi z głowy. <laughs> No ale nieważne. Podlinkuję Wam i, i, i zapraszam tam na kanał. Subskrybujcie oczywiście, fajnie, bo dopiero zaczyna. Jejku, jak sobie przypomnę, to napiszę i, i jeszcze powiem. Tak, literka B. No z tego wszystkiego aż mi literka F. Właśnie nie zwróciłam uwagi, czy są tu... Mm, ale zaraz to sprawdzę, ale nie ma chyba kontrolnych literek w tych... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiemnaście też jest. O. O. Dobrze. U. Mamy pierwsze słowo. No ale tutaj jest, trzeba mieć trzy słowa co najmniej. Tu jest U. Dobra. T. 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 Ok. Nauczę się angielskiego. R. Tu jest R. Tu jest R. Gdzieś jeszcze było R. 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 Mam nadzieję, że dobrze widać. O dziwo współpracuje mój telefon ze mną. Mam nadzieję, że przy montowaniu filmiku też będzie współpracował. L.
Ale jutro daję go do naprawy. Pamiętacie, jak mi telefon spadł do toalety? No i to było w październiku, no i do października, od października do teraz bardzo dobrze mi działało po naprawie. No ale coś, coś zaczęło się dziać i niestety muszę go dać do naprawy. P, P, P. Tu jest P, tu jest P. Ojejku, jak ja dawno drapałam, słuchajcie, zdrapki, krzyżówki, że już się tak stęskniłam. No ale tak jak mówię, mało biegania, no to mało drapania. <laughs> Ale bieżnia działa, więc dzisiaj jeszcze też będę biegać. Także fajnie. trzydziestego pierwszego mamy kolejną premierę, więc jeszcze nabiegam na premierę. No i przy okazji wreszcie zrobię kilka tych treningów, bo bieganie, zawody biegowe się zapisałam, a treningów za dużo to nie ma. Litera A. Słuchajcie, mamy y, drugie słowo. A, A, A. Czy jeszcze jest? O, tutaj jeszcze I. No i chyba będzie ostatnie. Zobaczymy, czy coś to nam da. Tu jest Y. Tu jest, znaczy to I. No chyba tyle. Mam nadzieję, że nic nie przegapiłam. Literki E nie było, N nie było, H nie było, S, S było, S było. O, tu jest F, przegapiłam. No niestety, chyba nie ma tutaj. Jest tylko dwie, dwa słowa. Nie ma tutaj takich kontrolnych, żeby to sprawdzić. No ale już wyrzucać nie będę, bo wiadomo. Wydaje mi się, że nic nie przegapiłam. Jeszcze sprawdzę to, bo tutaj wiecie, jak to jest. Gadam, gadam, a tu no H nie było, E nie było, a tam, a tak naprawdę brakuje w tych literek, gdzie jest właśnie H. No i też nie było. No wydaje mi się, że jest przegrane, ale bardzo fajne, bardzo fajnie się drapie, muszę wam powiedzieć. Także super. No na razie to jest znowu jeden do jednego. I teraz nasza polska zdrapeczka. Drapiemy. B. B. Mm-hmm. No, bardzo się cieszę, że mam te zdrapeczki, że dostałam je w prezencie, bo przy okazji to sobie przy tych odcinkach, które sobie wymyśliłam, że jednak zrobię takie rywalizacje zdrapkowe, to będę się mobilizować, żeby właśnie pobiegać i sobie podrapać i mam nadzieję, że odcinki też będą ciekawsze, no bo zawsze to jest bardzo fajne, bardzo ciekawe zobaczyć te nasze, te zagraniczne zdrapki.
No akurat y, mam teraz z Ameryki. Miałam już z Rumunii, z Ukrainy, z Czech, y, z Włoch miałam, z Francji miałam. Także już trochę mi się tam uzbierało tej kolekcji, bo zbieram, trzymam te zdrapeczki, takie nowe hobby mi się <laughs> zrobiło. No i teraz mam z Ameryki, bardzo fajne, mam nadzieję, że będzie trochę tych wygranych, ale to, co się nie wygra, to zostawię sobie po prostu na pamiątkę tę zdrapeczkę. Bo są, no kolory, taki, grafika jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba. I w drapaniu też są bardzo fajne. L. Nie ma literki L? Ani jednego? O, jest. Bo ja już, słuchajcie, nie widzę. Może i dobrze, że sobie rozdzielę to na ileś odcinków, bo no, człowiek nie widzi. Literka T. P. No, zaczęło się bardzo ładnie. <laughs> Z dolara i ze złotówki. Może jeszcze coś będzie. Okej, nie ma. Z. Nie ma z. Tutaj jest izba. Literka A. No, A trochę mamy. Oczywiście zachęcam do przyspieszenia filmiku, jak ktoś nie ma czasu, ochoty i tak dalej długo oglądać, więc sobie można włączyć na przyspieszeniu i sobie obejrzeć. Też jest fajnie, ja to często oglądam na przyspieszeniu, bo wiadomo, no, chce się obejrzeć jak najwięcej odcinków. Oczywiście oglądam reklamy też, jak możecie, to też chętnie za zachęcam <laughs> do reklam. Yy, zawsze to coś. Dobrze, o. Tutaj jeszcze mamy nos. I tutaj, tutaj. Ok. Literka M. Tu jest M. Czy jeszcze jest literka M? Szukamy. O, tutaj jest Z. Przegapiłam. E, więcej nie widzę. Literka F. Tutaj jest F. Więcej nie widzę. Literka W. Tu mamy W. No i chyba na tym koniec. Literka G. Tutaj mamy. Tutaj mamy. Tutaj mamy G. Tutaj mamy G. Czy jeszcze jest gdzieś G? Tu. No ciekawa, czy coś będzie. Literka E. Mamy pierwsze Noe. Pierwsze słowo.
Ale czy coś będzie jeszcze, to nie wiem. Zobaczymy. I ostatnia literka K. Mamy oko. I to by było na tyle na U D S. No cóż, w pierwszym odcinku także jest, że cztery zdrapeczki przegrało, a dwie zdrapeczki wygrało, ale początek był bardzo fajny, bo wygraliśmy dolara i wygraliśmy złotóweczkę. A tutaj w tych zdrapeczkach nie wygraliśmy nic, ale za to bardzo się fajnie nam drapała ta zdrapeczka. Taki piękny bałwanek, piękny śnieg, śnieżynki w ogóle. Może jeszcze będzie śnieg. Mam nadzieję, że będzie śnieg. Tutaj też chyba nic nie wygraliśmy, bo trzeba znaleźć trzy takich czereśni. Ale jeszcze, jak, tak jak mówię, yy, sprawdzę, ale jestem pewna, że trzeba znaleźć trzy czereśni, yy, żeby tutaj była wygrana. Widzę, że tutaj nie ma takich kontrolnych literek, żeby to sprawdzić jakoś. W każdym razie yy, bardzo fajne te zdrapeczki. Oczywiście kocham też zdrapeczki nasze polskie, bardzo też fajne i tak dalej, więc yy, postaram się dzisiaj wybiegać jeszcze kilka kilometrów, yy, tak jak sobie zaplanowałam. I zakupię kolejne, kolej, kolejne zdrapki na kolejne yy, drapingi, na które już Was zapraszam. Jeszcze trochę tego mam. I może bingo kupię. Bingo, bingo, przepraszam. Tutaj jest tak więcej tego drapania niż u nas, ale też mam jeszcze krzyżóweczkę. No fajne, to jest, jestem ciekawa. Ale chcę też dopasować te zdrapki do naszych polskich, wiadomo, no nie w dolarach, tylko w złotówkach. Tak, może tutaj kupię dwa czarnych koty do tej zdrapeczki yy, na przykład. No zobaczymy. W każdym razie taki też nigdy nie drapałam, więc nie wiem, o co chodzi. No fajne, bardzo się cieszę, już myślę i kombinuję. Ojejku, widzę, że długi filmik, także bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do komentowania. Napiszcie, czy Wam się podobają te zdrapki amerykańskie, czy, czy zrobić takie rywalizacje, czy może jednak zdrapać wszystkie. Chociaż jednak ja jestem za rywalizacją zdrapkową, w sensie w dobrym znaczeniu tego słowa oczywiście, bo żadnej tam rywalizacji, tylko po prostu takie, żeby to było ciekawsze, fajniejsze i motywujące dla mnie, żebym też sobie pobiegałam przy okazji i coś było też dla mnie. Także bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, cześć!